Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z przebudowy z zagranicznego klubu. Tym razem znajdujemy się we Francji, by przebudować zespół Olympique Lyon. W sezonie dziewiętnaście na dwadzieścia nie mieli zdecydowanie szczęścia. Rozgrywki ligowe we Francji zostały przerwane po dwudziestej ósmej kolejce, gdy zajmowali siódme miejsce do piątej Nicei, która miała pewną grę w Lidze Europy. Tracili zaledwie jeden punkt. Tak niewiele, a jak dużo zmienił. Niestety Lyon w pierwszym sezonie nie bierze udziału w europejskich pucharach. Naszym celem oczywiście jest powrót do europejskich pucharów, bo ta drużyna na to zasługuje. Pokazała to w poprzedniej edycji Ligi Mistrzów. Tak prezentuje się nasz podstawowy skład. Myślę, że wymaga zmiany formacji, kupienia kilku zawodników, ale gdy tego dokonamy, możemy powalczyć zdecydowanie w Ligue jeden. Tutaj turniej przedsezonowy, wygrana faza grupowa. W półfinale eliminujemy Porto i w finale pokonujemy Sporting, dzięki czemu nasz budżet transferowy wzrósł do siedemdziesięciu siedmiu milionów i czas na zakupy. Chcemy kupić stopera, lewego obrońcę i napastnika. No i co? Na sam start kupujemy zawodnika Fetu Małysa za piętnaście milionów. Dobry zawodnik i u nas się rozwinie. Dolberg kupiony za trzydzieści pięć milionów. Świetne wzmocnienia przed pierwszą kolejką ligową. Jeszcze tutaj odwołujemy Yusufa Kone z wypożyczenia, bo musimy mieć szeroką kadrę i dobrych zmienników. Tutaj jeszcze Maxwell Cornet sprzedany do A C Milanu za dwanaście milionów. Tak prezentuje się nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Jeszcze zdecydowanie musimy wzmocnić środek obrony. Naszym rywalem jest Dijon. Oby ta przesympatyczna musztarda nie sprawiła nam problemów już w pierwszej kolejce. W natarciu Lyon dobrze rozgrywamy tutaj piłeczkę. Dośrodkowanie i Dembele na jeden do zera. Fantastyczne wykończenie w polu karnym i w trzydziestej dziewiątej minucie wychodzimy na prowadzenie. Czas dokonać kilku zmian, żeby nasz skład nabrał trochę świeżości. W drugiej połowie zmiany mogą być na wagę złota. Idziemy po kolejne trafienie. Sytuacja Awara i dwa do zera, siedemdziesiąta dziewiąta minuta. I już musztarda w tym meczu nie odbierze nam zwycięstwa. Wygrywamy dwa do zera i świetnie rozpoczynamy zmagania ligowe. Tutaj czas na zakup środkowego obrońcy. Bornauw, Diop i Gigot są przeze mnie wytypowani do zakupu. Kupuję do pierwszego składu Izę Diopa za dwadzieścia pięć milionów. No i jeszcze przyda nam się zmiennik, więc kupujemy Sebastiana Bornaua za czternaście milionów z Kolonii. Jako zmiennik na pewno się przyda. No i tak prezentowało się okienko letnie w naszym wykonaniu. Prawie dziewięćdziesiąt milionów wydane, ale trzeba było wzmocnić zespół. Trzecie miejsce po dziesięciu kolejkach. Jak widzimy, Paryż już nam zdecydowanie odjechał i marzenia o mistrzostwie raczej w tym momencie już prysły, ale zdecydowanie o drugie miejsce możemy powalczyć, no bo tutaj inne drużyny są spokojnie w naszym zasięgu, piłkarze powoli się rozwijają i z tygodnia na tydzień będą tylko coraz to lepsi. Po dwudziestu kolejkach mamy upragnione drugie miejsce, siedem punktów przewagi nad Marsylią. Do Paryża jest strata, raczej o mistrzostwie nie mamy już co marzyć, no ale oczywiście do samego końca będziemy walczyć, bo nie można się poddać bez walki. Nasz podstawowy skład wygląda bardzo fajnie i cieszy się z rozwoju poszczególnych piłkarzy.
No i tutaj widzicie jedna szesnasta finał Pucharu Francji, wyeliminowane Monaco i w jednej ósmej trafiamy na ekipę Nantes. Zimowe okno bez jakichkolwiek zakupów, no bo nie potrzebowaliśmy wzmocnień. Trzeba rozwijać tych piłkarzy, których mamy. Nantes wyeliminowane, wygrana dwa do jednego i w ćwierćfinale gramy ze Strasburgiem. Tutaj niestety kontuzja Dolberga, który wypada na aż dwa miesiące. Eliminujemy tutaj Strasburg i w półfinale trafiamy na Szejków z Paryża. Oj, łatwo nie będzie, ale damy z siebie wszystko. Do Paryżan osiem punktów straty, piętnaście punktów przewagi nad trzecim Monaco, więc jesteśmy w takiej próżni po trzydziestu kolejkach. Na mistrzostwo wielkich szans nie mamy, no ale spaść na trzecie miejsce też raczej nie spadniemy, więc to drugie miejsce chyba jest nam pisane. Jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, no to wygląda naprawdę znakomicie, szkoda tylko, że Dolberg jest kontuzjowany. No i eliminujemy P S G po rzutach karnych i zagramy z nim w finale Pucharu Francji, to mi się podoba. Ostatnia kolejka przegrana z P S G dwa do zera i zajmujemy drugie miejsce. Byliśmy za słabsi, za słabi, żeby zdobyć mistrza, ale też za mocni, za mocni, żeby spaść na trzecie miejsce lub niższe. To drugie miejsce jest dla nas optymalne. Mamy naprawdę świetny skład, ale niestety gorszy od Paris Saint-Germain i z tą drużyną ciężko było rywalizować. Delort został królem strzelców, Guimaraes został za to najlepszym asystentem z naszego zespołu i Keylor Navas miał najwięcej czystych kont. Lopezowi zabrakło jednego. I czas na finał Pucharu Francji, jak nam pójdzie, przekonajmy się. No na razie nie jest to efektowne spotkanie, trzeba dokonać zmian, żeby pobudzić zespół. siedemdziesiąta piąta minuta, Lyon w natarciu, dobra zespołowa akcja i mamy jeden do zera. Memphis Depay. Na Holendra w każdej sytuacji można liczyć, daje nam prowadzenie. I nie oddajemy go do samego końca, zwyciężamy w tych rozgrywkach. No i mamy trofeum, to jest bardzo ważne, a po drodze oczywiście wyeliminowaliśmy P S G. Depay królem strzelców z Mbappé tych rozgrywek, Ripart najwięcej asyst, a Lopez i Maisonial z Paris F C najwięcej czystych kont. Tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. Caqueret, Guimaraes, Aouar naprawdę fajnie się rozwinęli. Dolberga zdecydowanie powstrzymała kontuzja. Małesa na lewej obronie też widzicie poczynił wielki postęp od czasu zakupu, podobnie jak Diop na środku obrony. No i czas podsumować, kto miał najwięcej występów w tym sezonie. Zobaczmy, kto jest na pierwszym miejscu. Lopez, Dabua, Denayer i Dembele po czterdzieści osiem występów. Jeśli chodzi o bramki, oj, kto tutaj rządzi, była dość wyrównana rywalizacja, ale Depay miał najwięcej, drugie miejsce Dembele, no i zdecydowanie za nimi Aouar. No i jeszcze przechodzimy do asyst. Guimaraes na pierwszym miejscu, drugi Aouar wraz z Memphisem Depayem, ale Caqueret też spisał się bardzo dobrze. No i co? Czas zobaczyć inne rozgrywki.
Ekipa Troyes utrzyma, awansowała do Ligue jeden, eliminując w barażach Dijon. No czyli musztarda żegna się z rozgrywkami. Sevilla zdobywa superpuchar, brawa dla nich. Liga Europy należy do Villarreal, świetny wynik tego zespołu. No i Liga Mistrzów została zdobyta przez Paris Saint-Germain, więc Francuzi dominują w Europie, odwrotny wynik niż finał w, w sezonie dziewiętnaście dwadzieścia. My zdobyliśmy Puchar Francji, a w rozgrywkach Ligue jeden zajęliśmy drugie miejsce. Jest to postęp w stosunku do sezonu dziewiętnaście na dwadzieścia, no i z takiego postępu należy się cieszyć. Byliśmy oczywiście za słabi na to, żeby pokonać Paris Saint-Germain, ale byliśmy zdecydowanie lepsi od pozostałych drużyn od trzeciego miejsca w dół, no bo tam nikt nam tak naprawdę nie zagrażał, a przewaga czternastu punktów nad trzecim Monaco mówi sama za siebie. A jeśli chodzi o tą przebudowę, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jej obejrzenie. No i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!